Chcieliśmy poruszyć tutaj tematy lokalne związane z ziemią sanocką, z Bieszczadami. Mamy tutaj bardzo wiele ważnych inicjatyw, również tych rządowych, które są wspierane między innymi z funduszów Polski Ład, o które bardzo dobrze nasi samorządowcy tutaj zabiegają na tych terenach, ale też i chcieliśmy powiedzieć kilka słów o rzeczy bardzo ważnej dla naszego regionu, o turystyce. Ja mam zaszczyt, przyjemność być przewodniczącym Sejmowej Podkomisji Stałej do spraw turystyki i chcieliśmy powiedzieć, zaprosić też za Państwa pośrednictwem do osób w całej Polsce, aby przyjeżdżali do nas tutaj w Bieszczady, ponieważ pojawiły się takie słowa, takie hasła w Polsce centralnej, że może jest tutaj niebezpiecznie z uwagi na wojnę, która jest na Ukrainie. Wręcz przeciwnie, proszę Państwa, jest tutaj bardzo bezpiecznie, można się czuć dobrze, wypocząć. Turystyka jest bardzo ważną gałęzią gospodarki w Bieszczadach i na tych ziemiach, na których jesteśmy, dlatego bardzo nam zależy na tym, aby ten przekaz był bardzo dobry, pozytywny, takim jakim on tak naprawdę jest, co będzie można w Bieszczadach zobaczyć. Bardzo dziękuję, panie ministrze, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Szanowni Państwo, niestety nie będę mógł skorzystać z uroków Bieszczad. Jestem drugi raz w życiu tutaj praktycznie rzecz biorąc i rzeczywiście podpisuję się pod tym apelem pana posła, ale jest to okazja do tego, żeby dzisiaj między innymi ze strukturami Solidarnej Polski spotkać się z różnymi stowarzyszeniami, fundacjami i porozmawiać na temat akcji, którą prowadzimy dokładnie miesiąc. Akcji zbierania podpisów pod inicjatywą dotyczącą zmiany w kodeksie karnym, zmiany przepisów, które mają chronić wolność wyznania i wolność religii. Po miesiącu, szanowni państwo, mamy grubo ponad 50 tysięcy podpisów. Właśnie tutaj, na Podkarpaciu, tu gdzie pan poseł mieszka, gdzie kilkoro naszych posłów, także senator mieszka, minister Warchoł także pochodzi stąd. Szanowni Państwo, zebrano największą ilość tych głosów. Ponad 10 tysięcy, czyli 1/5 pochodzi dokładnie z tej części Polski. Chcę wszystkim mieszkańcom Podkarpacia bardzo serdecznie podziękować, wszystkim, którzy włączają się w tę naszą akcję, inicjatywę obywatelską. Chcemy zmienić przepisy w taki sposób, żeby te przepisy były jasne, transparentne, przejrzyste, żeby nie było znamion typu złośliwy, bo jest to dzisiaj w jednym z przepisów. Nie wiadomo, co się kryje tak naprawdę pod tego typu słowem.
Żeby w sytuacji, kiedy sprawy trafiają do prokuratury czy później do sądów, nie było żadnych wątpliwości, kiedy ktoś narusza przepisy karne i kiedy ewentualnie można stawiać zarzuty, ewentualnie ktoś poniesie odpowiedzialność karną. Chcę powiedzieć, że w ostatnich latach wzrosła bardzo ilość incydentów. Mieliśmy okazję obserwować malowanie kościołów, piłowanie krzyży, przerywanie nabożeństw, mszy świętych. To są sytuacje, które są niedopuszczalne. Ktoś uważa, że realizuje i korzysta ze swojej wolności. Ale pamiętajmy, wolność tak, tylko wtedy, jeżeli nie narusza się wolności innego człowieka. Ona ma swoje limity. A więc dla nas, jako katolików, ważne jest czczenie określonych przedmiotów. Jest tu kwestia dotycząca mszy świętej. Ona ma bardzo wyjątkowe dla nas znaczenie. Przerwanie tej uroczystości no, jest poważnym, bardzo poważnym ciosem, więc nie może być takich sytuacji, nie może być przepisów, które w sposób niedoskonały tego typu określają sytuację, określają znamiona czynu zabronionego. A wiele takich przypadków było, ja tylko przypomnę naklejanie Maryi na toaletach, czy też kwestia przedstawiania Maryi w kształcie waginy. No to są rzeczy, które dla nas są niedopuszczalne. I powiem nawet więcej, tu nie chodzi tylko o katolików, w ogóle chodzi o chrześcijan, wyznawców także judaizmu, islamu, ludzi, którzy w ogóle mają jakąś wiarę. My mamy prawo korzystać ze swojej wolności, mamy prawo się bronić, a więc mogę powiedzieć dosyć już tego cofania się w tym polu, absolutnie to jest niedopuszczalne. I tutaj można powiedzieć, na tej ziemi chyba znakomicie to mieszkańcy Podkarpacia wiedzą, za co im bardzo dziękuję, bo to pokazuje też, że najwięcej tych podpisów jest, szanowni państwo, właśnie z tego regionu. Jeżeli byłyby jakieś pytania z państwa strony, to bardzo proszę.
Jerzy Wiec, TVN24.
Czy jeszcze pan poseł, tak?
Tak, ja dodam tylko, że Polska zawsze była krajem tolerancji religijnej.
Bardzo proszę.
Przecież kiedy inne kraje Europy Zachodniej, w Niemczech toczyły się wojny religijne w wieku XVI czy w późniejszych wiekach również, to w Polsce mieliśmy właśnie pokój religijny, umiały z sobą rozmawiać poszczególne nacje. Przecież Rzeczpospolita była wielonarodowościowa, wielowyznaniowa, wielokulturowa i pięknie ten cały konglomerat religii, ludzi z sobą żył, współpracował i chcemy, żeby tak było zawsze. Każdy, żeby miał prawo do wyznawania tego, czego chce i każdy, żeby był tolerancyjny wobec drugiego, tego, który ma swoje przekonania religijne bądź inne.
Jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Panie ministrze, mam takie pytanie. Dlaczego prezes Radzik podważył i anulował decyzję prezesa Sądu Okręgowego w sprawie sędziego Tuleyi?
Panie redaktorze, nawet w kamieniach milowych, tak zwanych kamieniach milowych, nie ma nigdzie informacji o tym, że z urzędu mają być przywracani, zawieszani na przykład sędziowie. Gdyby tak było, no byłaby to absurdalna sytuacja, no bo to by oznaczało, że polityk stoi ponad wymiarem sprawiedliwości, a zgodnie z zasadą trójpodziału władzy wszystkie władze są równe, a więc nie może polityk zadecydować, zadekretować, że zmienia się jakieś orzeczenia. Jest ustanowiona ścisła procedura. Procedura dotycząca możliwości odwoływania się od orzeczeń, rozstrzygnięć Izby Dyscyplinarnej przez Izbę Odpowiedzialności Zawodowej. Oczywiście także z urzędu będą te sprawy prowadzone, natomiast nie w taki sposób, że pan Tuleja nie wiadomo z jakich powodów pojawia się w sądzie, bo zadecydowała pani sędzia. Mam tu bardzo daleko idące wątpliwości, czy w ogóle miała prawo do tego, a następnie my mamy uznać coś, co niszczy tak naprawdę rozstrzygnięcie wiążące, prawomocne rozstrzygnięcie Izby Dyscyplinarnej. Jeżeli, to procedura powinna być określona procedura wykorzystana, a nie w taki sposób. Chciałbym dodać jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo istotna w tej sprawie. Otóż, szanowni państwo, wymiar sprawiedliwości to jest ta domena, która należy do każdego państwa członkowskiego z osobna Unii Europejskiej. A nie jest tak, że ktoś z Brukseli może zadecydować, jak funkcjonuje polskie sądownictwo. Nie ma takiego przepisu. Nie było, nie ma i mam nadzieję nigdy nie będzie. No, oczywiście są tak zwane kamienie milowe. My mamy swoje zdanie jako Solidarna Polska co do tej sprawy. Natomiast chcę powiedzieć, że nawet jeżeli weźmiemy te kamienie milowe, to tam nie ma takiego przepisu, że z urzędu anuluje się orzeczenia Izby Dyscyplinarnej. Nie wolno tego robić. I jeszcze jedna rzecz. Sędzia Tuleja. Otóż to jest znakomity przykład. Pan sędzia Tuleja obrazujący to, że ktoś stawia się ponad społeczeństwem. My wszyscy tu jesteśmy równi. Państwo, my, pan poseł, ja, każdy, wszyscy jesteśmy równi. Ale pan Tuleja jest ponad prawem. On uważa, że jego, jeżeli prokuratura wzywa, on nie musi się stawiać na przesłuchania. Jego nie obowiązują rozstrzygnięcia na przykład Izby Dyscyplinarnej. Uważany jest przez niektóre środowiska za bohatera, ale nie kto inny, tylko pan Tuleja w czasie posiedzenia, bo to trzeba też zrozumieć, tak naprawdę postępowania przygotowawczego, tej fazy, zdecydował się na ujawnienie pewnych informacji. Tego nie wolno robić żadnemu sędziemu, żadnemu sędziemu, bo gospodarzem postępowania przygotowawczego, a nie już przed sądem stricte, jest prokurator. I to prokurator ma prawo zadecydować, że ujawnia się jakieś materiały. Dlaczego? No bo jeżeli się ujawnia materiały, to ewentualnie inne osoby dowiadują się, co jest w materiałach. Tego nie wolno robić. I to jest dosyć proste do zrozumienia. Mówię o Tych dziennikarzach, tych mediach, gdzie próbuje się zupełnie zmanipulować całą tą sytuację. To była faza postępowania przygotowawczego. Pan Tuleja doskonale, pan sędzia Tuleja wiedział, że nie wolno mu ujawnić informacji, a jednak to zrobił, a dzisiaj no, widać, że jest męczennikiem i niektóre środowiska walczą o to, żeby przywrócony był do sądu. Musi być wypełniona określona procedura, ale ludzie też muszą wiedzieć, dlaczego on został zawieszony, bo został zawieszony przez Izbę Dyscyplinarną i dlaczego uchylono mu immunitet. To są dwa rozstrzygnięcia.
Jeszcze mam następne pytanie. Dlaczego sędzia po 2 latach nie może wrócić do pracy, skoro nie usłyszał zarzutów ani nic mu nie udowodniono?
Pan sędzia Tuleja, jeszcze raz chcę zwrócić uwagę, że jest tą osobą, co do którego były dwa rozstrzygnięcia Izby Dyscyplinarnej, o ile pamiętam. Pierwsze to jest uchylenie immunitetu i to cały czas jest, no, i możliwość pociągnięcia do odpowiedzialności karnej. Jeszcze raz mówię, że my mamy do czynienia z poważną sprawą, że sędzia ujawnia dokumenty z postępowania przygotowawczego. No, tutaj mniej istotne jest dobre samopoczucie pana sędziego i z całą pewnością nikt z Brukseli nie będzie decydował, jak system polski powinien funkcjonować. Absolutnie tutaj zarządzenia, które zostały wydane w ramach nadzoru wewnętrznego, miały podstawy prawne i miano prawo uchylić to rozstrzygnięcie, które wydane zostało w sądzie okręgowym. Ja wiem, że to jest dosyć skomplikowane. Generalnie Tuleja nie powinien wrócić w tej chwili do pracy.
Mam jeszcze dwa pytania takie. Prezes Kaczyński w wywiadzie dla sieci ostro krytykuje Unię Europejską. Czy to jest zapowiedź polexitu? To jest jedno pytanie. I drugie pytanie, kto jest bardziej antyunijny? Solidarna Polska czy prezes Kaczyński?
Nie jest zapowiedź polexitu, tylko to jest kwestia walki o Polskę w ramach Unii Europejskiej. Chodzi o to, żeby wszystkie państwa były równe. Chodzi o to, żeby nie łamać traktatów, bo jeżeli Unia Europejska może wkraczać w pewne sfery, to to jest zapisane w traktatach. Na to się umówiliśmy. Jeżeli, szanowni państwo, jednak traktaty są naruszane, przykład chociażby kar dotyczących Turowa, czy wstrzymania pracy Turowa, gdzie pani sędzia jednoosobowo decyduje się wyrzucić na bruk kilka tysięcy ludzi i pozbawić w energię elektryczną znaczną część Polski. Czy to jest normalne? To nie jest normalne, to nigdzie nie było zapisane w żadnym razie. I te kary całe również nie powinny być nakładane, bo to jest jako środek tymczasowy. Nie wolno tego robić, bo to nie jest zapisane w traktatach, musi być rozstrzygnięcie ostateczne. Natomiast ja jako wiceprezes Solidarnej Polski bardzo się cieszę z tego głosu pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. My jako Solidarna Polska, nasz lider Zbigniew Ziobro, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, już od bardzo wielu miesięcy mówimy o tym, że Unia Europejska bardzo niebezpiecznie rozpycha się, próbuje dążyć do tak zwanej federalizacji, a my się na to nie zgodzimy. To nie jest kwestia polexitu, to jest kwestia tego, jakie miejsce ma mieć Polska w Unii Europejskiej. Czy ma być silnym podmiotem, ma mieć silną podmiotowość, czy ma być chłopcem do popychania. Na to my się nie zgadzamy.